Dzień dobry, Katarzyna Karaśkiewicz. W dzisiejszych informacjach trudna sytuacja w płockim pogotowiu, trwa nabór do programu Mieszkania na Start, a na koniec zapraszamy pod Orlen Arenę na warsztaty z bezpiecznej jazdy. Ratownicy medyczni z płockiego pogotowia dołączyli do ogólnopolskiego strajku. Medycy żądają zwiększenia stawek za ich pracę oraz umów o pracę. Sytuacja jest patowa. Czy grozi nam medyczny paraliż?
Do szefostwa Płockiego Pogotowia wpłynęło pismo od ratowników medycznych, w których żądają oni między innymi podniesienia stawek adekwatnych do wykonywanej przez siebie pracy i wprowadzenia umów o pracę na pełen etat. Dyrektor Płockiego Pogotowia zdradziła, że medycy są sfrustrowani obecną sytuacją.
Poza tym, że o pieniądze, to no, postulują o to, żeby po prostu były te umowy, no najprawdopodobniej chcą umów o pracę, nie kontraktowych, tych cywilnoprawnych, żeby, nie, żeby były wyższe te stawki, bo wtedy, gdy będą mieli mniejszą ilość godzin, nie będą musieli po trzysta czterysta godzin pracować, no to będą mogli, no to te zarobki będą no w miarę no do przełknięcia, że tak powiem.
W pogotowiu czekają na decyzję płatnika, a więc rządu. W płockim pogotowiu nie ma bowiem pieniędzy na podwyżki. Receptą ma być obiecana przez ministra podwyżka stawek. Czy ta dojdzie do skutku? Tego nie wiadomo. Pomimo strajku, jak udało nam się ustalić, w tej chwili normalnie pracuje około dziewięćdziesiąt pięć procent karetek. Nie ma też problemu z wyjazdem do pacjentów. Wszystko jednak ma mocno tymczasową naturę.
Czekamy na realizację tych obietnic, które pan minister w mediach no tutaj ogłosił. Na dzień dzisiejszy to nie wiemy tak naprawdę nic, czy, czy w tej stawce, która jest ogłoszona, czy znajdują się te pochodne, które w tej chwili dostajemy oprócz tego kontraktu, który w tej chwili maj-, mamy, związane z kowidem, to dodatki, czy już są w tej stawce i nie będziemy mieli osobno ich wypłacanych, bo to wtedy jest też bardzo ważne dla nas. Czy ewentualnie jest to już, y, taka stawka, gdzie dodatki będą dodatkowo jeszcze płacone.
Kryzys w służbie zdrowia w Płocku potęguje również ciężka sytuacja w wojewódzkim szpitalu zespolonym w Płocku, w którym to kilkudziesięciu lekarzy złożyło wypowiedzenie. W efekcie w placówce na Winiarach niemożliwe staje się ułożenie grafików na wielu oddziałach.
Tylko do końca września trwa nabór do programu Mieszkania na Start, w którym to młodzi płocczanie mogą walczyć o własne mieszkanie. Należy się więc spieszyć.
W Płocku realizowany jest program Mieszkania na Start, który polega na budowie mieszkań przeznaczonych pod wynajem dla młodych ludzi, dla tych, którzy chcą wiązać swoją przyszłość z Płockiem, a których nie stać na zakup własnego M. Tylko do końca września trwa nabór do tegorocznej odsłony.
Młodzi ludzie mogą takie mieszkanie na wynajem otrzymać i korzystać z niego przez pięć, maksymalnie dziesięć lat. Są to mieszkania, które są budowane bądź remontowane w różnych częściach miasta. Co roku nabór trwał właśnie do końca września na rok kolejny. W tym roku niewykluczone, że z tego naboru tegorocznego jeszcze niektórzy otrzymają mieszkania w tym roku. Oczywiście jeśli podejmą taką decyzję, ponieważ rzeczywiście jeszcze w tym roku planujemy oddać kilkanaście mieszkań przy ulicy Sienkiewicza. To dodatkowy element taki mobilizujący wszystkich tych, którzy chcieliby takie mieszkania w Płocku na start otrzymać.
Kolejne bloki w ramach programu powstają. Program adresowany jest do ludzi od osiemnastego do trzydziestego szóstego roku życia i ma zapewnić stabilność sytuacji mieszkaniowej na początku dorosłego życia. Mieszkania oferowane są na co najmniej pięć, jednak nie dłużej niż dziesięć lat.
To jest czas różnego rodzaju podejmowania prób. Nie zawsze wtedy jeszcze ma się zdolność kredytową, nie zawsze ma możliwości wsparcia ze strony rodziców na realizację no, tego swojego pomysłu na mieszkanie. Nie wiadomo, czy to ma być dom, czy to ma być mieszkanie w bloku. Więc te dziesięć lat to jest taki dobry czas, kiedy tego rodzaju decyzje młody człowiek może podjąć, przygotowując się oczywiście także później do realizacji tego wyzwania.
Szczegółowe informacje na temat programu znajdziemy na stronie internetowej Urzędu Miasta, to jest nowy kropka plock kropka e u.
Akademia Bezpiecznej Jazdy w Płocku, P K N Orlen i Szkoła Bezpiecznej Jazdy zapraszają do naszego miasta. Na parkingu przed Orlen Areną odbędą się specjalne szkolenia.
Akademia Bezpiecznej Jazdy w Płocku w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego września na parkingu przy Orlen Arenie przeprowadzone zostaną specjalne szkolenia z zakresu doskonalenia techniki jazdy. Pod kierunkiem znakomitych polskich instruktorów uczestnicy zdobędą praktyczną wiedzę z zakresu między innymi reagowania na poślizg, techniki efektywnego hamowania i omijania przeszkody oraz umiejętności reagowania w sytuacjach kryzysowych. W programie również kurs udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadkach drogowych oraz symulator jazdy. Szkolenie jest bezpłatne. Warunkiem udziału jest zgłoszenie się do dwudziestego czwartego września poprzez stronę orlen kropka p l. Ilość miejsc jest ograniczona. Organizatorem zajęć jest P K N Orlen i Szkoła Bezpiecznej Jazdy Tomasza Czopika.
Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.